Elementy ognia z cortenu. W naszej ofercie dostępne są wyjątkowe grille ze stali cortenowej, dzięki którym odkryjecie nowe możliwości gotowania na świeżym powietrzu. Obydwa przedstawione grille posiadają kulistą misę ogniową o średnicy około 1 metra. Otoczona jest płaskim pierścieniem ze stali, służącym do przygotowywania potraw. Pierwszy prezentowany grill ma bardziej pionową konfigurację, bez blatu odstawczego. Jego dolna średnica ma 55 cm, a wysoki jest na około 108. Drugi typ grilla to grill z szerokim blatem do przygotowywania produktów. Ma wymiar 2 metry na 70 cm, a wysoki jest na 106. Niezależnie od tego, czy smażysz jajka, powoli gotujesz warzywa, grillujesz delikatny stek, czy przygotowujesz soczystą rybę, dzięki tym grillom odkryjesz zupełnie nowy świat kulinarny. Zapraszamy do zakupów online na www.novuminfo.pl oraz do oddziałów w Katowicach i Rudzie Śląskiej.